Myślisz, że strata oznacza, że się nie nadajesz? Ja też tak kiedyś myślałam. Kiedyś zaczynałam. Każda strata mnie bolała. Miałam wrażenie, że coś robię, że inni idą do przodu, a ja ciągle wracam do punktu wyjścia i kompletnie się do tego nie nadaję. Ale dopiero później zrozumiałam jedną ważną rzecz. Straty to nie sygnał, że jesteś słaba. Strata to sygnał, że jesteś w procesie. Każdy trader, każdy traci. Różnica jest taka, że profesjonaliści traktują stratę jak informację, a początkujący jak porażkę. Wiesz, kiedy zaczyna się prawdziwy progres? Kiedy przestajesz się bać straty. Kiedy akceptujesz ją i zaczynasz widzieć w nich lekcję, a nie koniec świata. Bo nie chodzi o to, by nie tracić. Chodzi o to, by tracić mądrze, z zasadami, z planem. To jest podstawa, ze świadomością. Napisz proces, jeśli chcesz zobaczyć, jak w Akademii uczą nas zarządzać stratami, tak żeby w końcu przestały przejmować kontrolę nad Twoją głową.